Czekaj, jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, o. Miecze. Kingmaker.
Może to tamten. <laughs>
O, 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 o. O, o, śmierć. Jest po mnie. Jest po mnie.
No bij się, kurwa.
Jest jeszcze ten.
Bij się, kurwa, bij się. Zobacz, kto ucieka. Dobrze. Goń go, goń go, goń go, goń go. Stara się Kingsmakera dogonić. Dobrze, moby się wywali. Goń, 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 goń. Źle zakręcił, kurwa, od ściany się odbił idzie.
Storma tego. Mam go.
Chyba do wejścia pójdzie. Czemu potion na powiększenie? A, to kurwa, czemu potion na powiększenie? Co się odpierdala? Co on robi?
Żeby knockback nie było. To ja. <laughs> Co?
No zniknął, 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 tu jest.
Jakim chujem on?
Przyjdź w prawo, idź w prawo, ja pójdę w lewo, idź w prawo. Jest w prawo, po lewej jest.
Aha.
Moby go mają szansę powalić. A, nic z tego. Nie ma kurwa żadnych agresywnych mobów, nie. No, chuj, już, koniec. Koniec, koniec, koniec. Patrz.
Myślałem, że on kurwa do mista weszedł. <laughs> Kurwa. Ja miałem takie, ha?
Nie, trzeba wykastować. Czyli
Pierwszy raz też widzę takie kurwa taktyki też tutaj, więc...
spoko. No wiesz, tylko w open world. Za ile skrzynia? Za 13 minut. Teraz pinguję, może ktoś jeszcze się kurwa obudzi. Czekaj, pousuwam tikety, bo mi zajebało spamem teraz przed tego zioma. No, trochę porządku się zrobiłem. Mówiłem, że daj mi chwilę. Już idę, idę. No dawaj, dawaj. No kurwa, nie wierzę, że stanąłeś tym, żeby wyrwać na pałę. No to tak.
S przycisnąłem w tym momencie, kiedy zobaczyłem to na ziemi i odsunąłem się w lewo i mnie kurwa przyciągnęło z powrotem do tego ataku, więc...
No ale on nie ma przyciągania, mordo.
Nie, w sensie... Cofnęło mnie. Klient i serwer źle odebrałem moją pozycję.
Jasne, nie wiadomo.
Rebounda dostałem.
Nie, tak.
Nie no, no mówię, no. Ja w tej grze autentycznie wychodzę poza spele i mnie kurwa wciąga z powrotem do tych speli.
To niemożliwe.
Ja
To niemożliwe. Wiesz dlaczego? Bo tak było na Ameryce i po to założyli Europę. To jest niemożliwe. Kłamiesz. Cały serwer Europa powstał dlatego, żeby tak nie było. Cały.
mogę ci to nagrać. <laughs>
Nieprawda, kłamiesz. Oni zrobili specjalnie drugi serwer dlatego. Rozwiązali ten problem.
Mogę. Rozumiem to pod względem pingu, ale ja mam tak do dupy.
Kłamiesz.
Nie kłamię.
Oni nigdy by tak nie zrobili. Nigdy. Po co wtedy drugi serwer?
Chuj.
Na hajs? Chcieli hajs ludziom zabrać? Za dostęp do nowego serwera? Kłamiesz, to niemożliwe.
Chuj wie.
To niemożliwe.
<laughs> Ale ja ci mówię, to jest te rzeczy.
Mini boss, mini boss. Nie wierzę ci. Wierzę twórcom gry. Oni się nie mylą.
<laughs>
<laughs>
On ma 11 minut.
Kto? Co?
Tamten ziomek.
Co i co ty w naszym szczycie?
Chyba idzie.
O, to bywa party, zabijemy go już teraz.
Ja.
Po co mam marnować 10 minut?
No ja też o północy muszę iść spać.
Spoko. No, znowu mini bossik, co jest?
Kurwa, dużo tego.
Normalnie to olał, ale... Za to jest achievement. To jest pack leader tak zwany. Fajnie, że...
Do tego ziomka?
Tak, to jest pack leader. Achievementy są za nich. Tam, co prawda musi zrobić 3000, ale... <laughs> Ale wiesz.
O kurwa.
Jeden tu, drugi tam i 3000 samo się zrobi. <laughs>
A, zagranie.
Ale za to jest kilka milionów. Jest kilka milionów za nie. Wtedy jak zrobić ten achievement. Chyba ze dwa.
O kurwa. I tak ładnie.
O, to jest bosik. O, jest chłop. I jest mini bosik. O, w moby się wjebał. No i chuj, ten zbierak był. Dobra, dawaj mini bossa. No zbierak był. Chyba ja to tankuję, mordo.
Pak lidera. Ja zabiję. Umarł.
Którego nawet pół życia mu nie zbiliśmy, kurwa, ale odkloniamy. Wyciągnij, wyjdź z obszaru i wyciągnij go z obszaru. Wyciągnij go z obszaru jeszcze. Mordo.
No to samo. Wyciągnij go z obszaru. No może być ciężko jak to na rano.
A on się jakoś leczy w tym obszarze, czy...
Znaczy on się leczy z tego, co ci zada, więc jak ty stoisz, to jest bida. Ale jego też tam nie trzymaj, no bo po chuj mamy przypadkiem to zepnąć. No albo w tym tak jak teraz ty. No nie, kurwa.
Napiszę mu.
No nie spiłem tego bota, on się będzie leczył, kurwa. No wyjdź, wyjdź z tego, kurwa, naprawdę nie wpadł na to, że trzeba go z tego wyciągnąć.
Kurwa. Ja napisałem. Kurwa, myślałem, że ten... To wcześniej mu to napisałem, ale nie wiem, kurwa, czat w tej grze działa tak zajebiście, klikasz Whisper i jeszcze do tego od razu musisz kliknąć Enter. A jak nie klikniesz tego i zaczniesz klikać literki, to kurwa cały interfejs ci mruga.
Ja myślę, że ty znowu kłamiesz. Tak wcale nie jest.
No kliknij Whisper!
<laughs> Nie kliknę, bo coś spierdolę. Ja nie klikam Whisper i nie ma problemu, mordo. Nie powiem, po chuj klikasz Whisper, po co? Nie klikaj, będzie po problemie. No już przestać kurwa klikać, grać jak normalny człowiek? Najlepiej na telefonie i płacić im pieniądze, a nie kurwa myśleć jakieś whispery.
Fajnie się gra na telefonie.
No to cieszę się, to teraz jeszcze wyślij im donate'a. No powiem tak, w życiu nie robiłem tak długo czwórkowego skarbu. Zawsze człowiek się uczy czegoś nowego.
Jak się gra z downami, to tak się ma.
No kurwa, udało się. Pa, peleryna jakaś, o kurwa.
Obrabowałem tego typa.
Może nie zauważy. Napisz mu elo mordo, następny na mnie. I do problemu.
<laughs> 600? O, masz 600 na sobie?
To on cię akurat. Zajeb mu.
No ja to tak lutuję, żeby on też sobie coś pobrał, nie? Po prostu biorę główny item najdroższy <laughs> i resztę mu daję. Ale jak jesteśmy na równo, no to git.
Jak ktoś zaszedł z małpa?
Daj, daj. No, z tymi butami to nikogo nie dogonisz.
Dogoniłem!
No to przyjdzie.
No uciekaj.
Co zawijamy do miasta?
O siema, jakiś cel za pół miliona.
Mogę przy szponach, tylko wtedy to trzeba będzie uważać.
Powiedział spierdalaj, się. Wiesz go?
No, czemu nie? No leczę, muszę bić. Trzeba uważać, bo pewnie przyszedł po skarb. O, ostra kombą zajebałeś. Pokazałeś mu, gdzie skurwysyn zimuje. Ja muszę, jak będziesz wykręcał takie akcje, to muszę przesunąć tam czas, żeby było tak, że niby coś widać, niby nic nie widać. Wiesz, jak to jest cenzurą.
Trzeba pozory robić, trzeba ich straszyć wizualnie, tak.
Kurwa, strzelać jak tam truperzy. W każdej części jest ich od chuja, strzelają do wszystkich i wszyscy żyją.
Ja mam jeszcze ten outlaw 2 minuty, więc...
No to walczy napierdalamy.
Chciałbym schować!
Oj. Tylko weź ustaw kurwa normalne buty, a nie żołnierze. I Q normalne i W na opanie. No, Polak. Zabiję go. Teraz to już musimy go zabić. Co za drak tepesz. No nie wiem, nie wiem. Mów jak będziesz coś robił, bo ja tu muzykę odkręcam. Nasz Rusek pojechał już do siebie. Posłuchajmy muzyki z Elden Ringa.
On chce tą skrzynię robić razem.
No to zajeb mu i bierz skrzynię dla siebie. Przecież no nie podniesie skrzyni, jak będziemy na niej stać. 3 minuty, ho, skusimy to. On powinien nas po prostu pakcować, a nie. Ej, chodźcie skrzynię. Powinno być panie Kurzu, panie Iberiuszu. O, a tu się wypierdala tepesz. Ojej, prawie się wyjebał. Dawaj, rób to. No nie, przestań gonić tych ludzi. Albo jesteś gotowy, żeby ich łapać, albo przestań gonić. To tracimy czas. Co zrobisz, jak masz 5 sekund cooldowna? Nic. Nakurwiaj. Agresor. Dawaj, dawaj. Zbajtujemy troszeczkę. Że niby padasz i... No, zszedł, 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 mordo.
Kurwa, nie mam teraz cleara na to gówno.
No to odsuń się. Zaraz się wypierdolimy. Dostał silence, ja pierdolę. No kurwa.
Kolejny. Pałka.
Kurwa.
Stun podwójny? Co? Czemu kurwa jak nic nie zrobiłem?
Ty mi nic nie robisz, mordo. Weź zacznij coś robić.
No właśnie mnie to trochę dziwi, nie?
Oni się leczą więcej niż ty ich bijesz. Już nie mam nic. Jak mi pierdolnie, to jest po mnie. No.
Dobra.
Jak ty kurwa to zrobiłeś, że chłopy mają full życia bez medyka?